Trochę powrót na stare śmieci. Pamiętam pierwsze tutaj dziewiętnastki rejsu, gdzie nie chodziło dużo, a potem stała się to najliczniejsza msza. Miałem wybitnych współduszpasterzy i rzeczywiście się rozrastała. Może takie czasy były, że i młodzież do tego kościoła, jak było coś fajnego, przychodziła. Cieszę się, że tu jestem, spoglądam na niektóre twarze, niektórych podejrzewam, że nie rozpoznam, albo przynajmniej na ulicy miałbym problem, teraz zaczynają mi się przebijać te, te postacie nastoletnie. To trzydzieści lat, kiedy powstało to nasze duszpasterstwo i też cieszę się bardzo, że dzisiaj akurat wypada ta Ewangelia, takie zbieżność przypadków, <clears throat> bo przecież można było kiedy indziej zaplanować ten jubileusz. <clears throat> Dlaczego się cieszę? Dlatego, że jest mowa o, o ziarnie. Taki wielki teolog Kościoła, którego bardzo sobie cenię, Klemens Aleksandryjski, to jest, umiera początek trzeciego wieku, a w zasadzie w drugiej po, połowie drugiego wieku działa Klemens Aleksandryjski, tam gdzie ta wielka, słynna biblioteka. Zadawał sobie pytanie, jak Słowo Boże, skoro przed wiekami istniał Chrystus, jak Słowo Boże jest obecne i było obecne zanim Bóg, Syn Boży, stał się człowiekiem, zanim to Słowo stało się ciałem. I ukuł taką ideę ziarna Słowa. On istniał w Słowie, jak w ziarnach rzucony poprzez wieki we wszystkich kulturach, we wszystkich, można pójść dalej, religiach, we wszystkich filozofiach, we wszystkich mądrościach ludzkich, we wszystkim, co dobre, wartościowe, piękne, bogate, co ma sens. Tak istniał, zanim stał się człowiekiem. I to jest niezwykle ważne, bo to też w tle, uwaga, jest idea tego naszego duszpasterstwa, które powoływaliśmy i o tym dzisiaj jest ta Ewangelia. Ten Bóg siał, sieje i będzie siał. Nam się wydaje, że sieje tylko przez słowa Ewangelii, przez księży, którzy głoszą, przez Kościół, który sprawuje sakramenty. Nie, sieje znacznie szerzej. Sieje nawet czasami bezrozumnie, można by powiedzieć, chociaż nie chcę zgrzeszyć. Bo sieje tam, gdzie nie powinien siać, bo po co ma siać na drogę, albo na kamienie, albo nie wiadomo chwasty, a sieje. Bo właśnie taki jest Bóg. I ta prawda jest tak ukryta. I to dobro, i to piękno, nawet tam, gdzie byśmy się nie spodziewali.
Ta Ewangelia jest o nas wszystkich, o każdej i każdym osobno, o nas razem, jako tej wielkiej wspólnocie nazwanej ludzkością, o nas Kościele, o naszym Kościele w Polsce, o naszym rejsie i wszystkich tych, którzy przez niego przeszli. Bo co się dzieje? To ziarno trafia do nas i całe życie nasze jest zmaganiem, aby wydało owoc. Raz wydaje, raz nie. Raz jest sucho, a raz jest w sam raz. Raz jest ciemno, a raz jest światło. Raz idzie dobrze, bo ufamy, a raz beznadziejnie. Niekiedy są ciernie, które wręcz ranią, a niekiedy świeżo orzeźwiająca rosa na pustyni, która powoduje, że wszystko kwitnie. Zobaczcie, taka jest prawda o nas. I teraz szczerze, miałem taką nadzieję, że będzie więcej tych dawnych rejsiarzy, bo tak naprawdę mogłoby być tutaj prawie cały Kościół. Ale mam głęboką i wiedzę, i przekonanie, że wielu z Kościołem niewiele chce mieć wspólnego już. To był cudowny czas, w którym byli. Teraz nie chcą. Być może nawet dzieci nie poślą na katechezę, a już na pewno nie do żadnego duszpasterstwa kościelnego. I ja ich nie oceniam, bo w nich jest zasiane ziarno. Jest dynamika życia. Życie się liczy. Właściwie to się przede wszystkim liczy. Że żyjemy. Bo tego chce Bóg, abyśmy naprawdę żyli. I daje nam to ziarno, abyśmy żyli. I naprawdę kiedyś tak czytałem tą Ewangelię i za każdym razem miałem takie poczucie winy, lęk, że to o mnie cały czas jest taki sąd tutaj. A ty zobacz, tutaj masz ciernie, tutaj jest ten, ten kamień, a tu jakaś beznadziejna droga pusta. Ale teraz naprawdę czytam ją jako opowieść ludzi w drodze. I ci, którzy jesteście teraz, ci młodsi przynajmniej, których tu widzę, jesteście na jakimś początku, oczywiście on już trwa, ta droga, ale gdzieś jakimś początku już dorosłej drogi, która będzie zmagać się z tym zasianym ziarnem. Ci, którzy jesteście tutaj już e, nadal w Kościele, też jesteście w jakiejś drodze i zmagacie się z tym zasianym ziarnem, którym ten rejs był jakimś też siewem Boga, nie moim, nie duszpasterzy, ale siewem Boga, bo to Jemu przede wszystkim zależy. I nie osądza. Każdemu daje to ziarno. Nie chcę potępić, uwaga, ten opowieść nie jest o potępieniu.
Tylko o tym, jak przejść tą drogę i co w tym jest najważniejsze. Taki był zamysł rejsu, tak już teraz moment historyczny, ale nie chcę mówić za długo, bo będzie czas na jakieś pogaduchy, ponoć mają być jakieś pytania, więc chętnie odpowiem. Może was to zaskoczy, taki jeden z elementów, a dobra, zaraz o nim. Idea była taka, że chcieliśmy dać, jeszcze był taki brat Jacek Sztofowicz, myśmy to wspólnie jakby układali, planowali, chcieliśmy dać absolutnie szeroki zasiew. Sport, kultura, góry, kajaki, poezja, literatura, debaty, trochę modlitwy. Msza święta niedzielna była najważniejsza, ale tak naprawdę było tam wszystko. Łącznie z chodzeniem na pizzę, graniem w koszykówkę co tydzień i nie wiadomo jakie rzeczy. Chodziło o to, żeby pokazać to bogactwo rzeczy pstre i pstrokate, które Bóg daje i które można przyjąć, które mogą otworzyć, które mogą sprawić, że ten świat wyda się piękniejszy niż jest. Nie po to, żeby żyć w iluzji, tylko po to, żeby wyczerpać to wszystko, co piękne i dobre dla nas dane. Nie było adoracji na przykład, wiecie, bo myśmy bardzo chcieli unikać takiej bardzo pobożnościowej grupki. Adoracja pojawiła się dopiero wtedy, jak nasz młodzież za nas, duszpasterzy, zaszantażowała, że musi być. Więc myśmy oczywiście zaproponowali piętnaście minut, nie, bo nie za dużo. Ale potem stała się już elementem trwałym. Ale nic nie było narzucane. Pozwalaliśmy, żeby to samo w dynamice rosło, powoli. Jestem dumny z tego czasu, choć mam dzisiaj po latach świadomość wielu naszych błędów, niedostatków, a nawet jak potem się okazało, poważnych rzeczy, które poraniły, zraniły, skrzywdziły. Czy wynikało to z jakiejś intencji? Nie, ale z niedojrzałości, z głupoty, ślepoty, nieumiejętności reagowania. Dzisiaj ta, którzy jesteście w tym dzisiejszym rejsie, macie już S O M, Standardy Ochrony Małoletnich. Wiele rzeczy przeszło nasze społeczeństwo i nasz Kościół, nasza kultura jeszcze ciągle za mało, żeby się wzajemnie wzmacniać, chronić i sobie pomagać, a nie przez nieuwagę, niedojrzałość coś niszczyć. Ale dlaczego o tym mówię, choć się wstydzę tego? Dlatego, że chcę pokazać, że zobaczcie, to jest znowu część tego opisu. Przykra, bolesna, ale część tego opisu, gdzie pada to ziarno.
To nie Bóg. To często my, nasza głupota, nasza nieuważność, nasza nieumiejętność powoduje, że się zagłusza, nie podleje, zadepcze. To jest część tego procesu i to, co było moim największym zamiarem w tworzeniu tego duszpasterstwa, i wiem, że odniosłem porażki, bo znam konkretne osoby z imienia i nazwiska, to było to, żeby ocalić w was wiarę. Po tych latach życia w zakonie również, bycia w kościele, wiem, że to jest niezwykle istotna rzecz, żyć wiarą i że wcale nie jest to łatwe. I nie, nie nawet poprzez to, że dzisiaj mamy czerwony kolor, czyli męczenników z Korei, nie przez to męczeństwo, tylko przez to, jak my się zmieniamy, jak zmienia się nasza percepcja, jak my dojrzewamy, jak stajemy się innymi, jak odnajdujemy w sobie rzeczy niezrobione z historii naszego życia, zaniedbane, jak poszerzają nam się horyzonty, stawiają się pytania i stajemy przed zupełnie innymi, trudnymi decyzjami. Tutaj jest wielu rejsiarzy, rejsiarek, że tak powiem trochę nieładnie, które mają swoje dzieci już i wiedzą, jak to wszystko zmienia się. I o co chodziło? O to, żeby to wszystko przeżyć w jakimś odniesieniu do Boga, żeby On pozostał ciągle jak pytanie, ciągle jak zaproszenie, ciągle jak słowo, które jest w mojej głowie, nawet wtedy, kiedy go będę odrzucał, żeby On był obecny. Bo przecież sam Pan Jezus mówi, lepiej abyś był zimny albo gorący, a nie letni. Ten, który z nim ciągle walczy, jest na dobrej drodze. Ten, dla którego nie ma już żadnego znaczenia, ten być może kiedyś się ocknie, bo nikogo nie przekreślimy. Cieszę się, że jesteście i bardzo jestem dumny z braci, którzy przyszli potem, po mnie, bo jak zostałem duszprzeorem, to przekazałem duszpasterstwo następnemu, ale potem już było wielu braci, nawet nie, nie, nie wiem ilu. I oni to prowadzili często z lepszymi efektami i ciekawiej. Aczkolwiek ten impuls założycielski, ta ekipa, która wtedy się pojawiła, oczywiście nie porównuję, bo teraz może są lepsi, ale to byli wyjątkowi ludzie. Znaczy szczerze, znaczy takich wariatów z takimi horyzontami, z taką odwagą, z takimi poglądami, już nawet nie pamiętam, jak się nazywał ten nasz um, punk. Pamiętacie? Jasiek, tak, Jasiek. No, niedawno się odezwał do mnie, gra koncerty, ciągle muzykę punkową. Punk. Wy młodzi nie wiecie, co to punki, nie?
Nieważne, w każdym razie ich śmiertelnymi wrogami byli skinheadzi. Jasiu był odpowiedzialny za debaty i zapraszał ludzi absolutnie przeciwników. Na przykład on zapraszał skinheadów na debatę do rejsu. Ależ to było. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że rzeczywiście potrzeba mieć odwagę, żeby wiara rosła. Trzeba mieć odwagę, żeby zmierzyć się z tym zasiewem Boga i chcieć dalej. I tego wam wszystkim życzę. Mam nadzieję, że tym starym również się przypomni, że tu chodzi o wiarę i naszą drogę, której nikt za nas nie przejdzie. I że ta droga pełna jest bardzo dziwnych ścieżek, chwastów, pustej drogi, ciemności, wątpliwości, pytań, lęku, ale jest to jedyna droga. A abyście w niej wytrwali.